Głosi pan wyrok po prostu. Za co, dlaczego i tak dalej. Tylko proszę pana, troszkę bliżej, bliżej, bo nie będzie słychać, nie będzie słychać dźwięku.
Podejdź bliżej.
Bliżej, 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 bliżej. Bliżej, bo nie, nie będzie dźwięku słychać.
Jestem bliżej.
Ale nie chodzi, chodzi, że pan był bliżej, bo nie, dźwięki yy, zagłuszą dźwięki tamte. Tak. No to start.
Obywatele miasteczka Bison City na mocy prawa ustanowionego przez szeryfa tego miasteczka skazuje oto tego sprawcę napadu na bank w miasteczku na karę śmierci przez powieszenie. Kacie wykonać powinność.
Proszę państwa, skusiło, skusiło mnie złoto, które było tutaj złożone w tym banku. I niestety zawisnę teraz na szubienicy. I tak powinno być. Yy, zwłaszcza, że tutaj jest grób. O, proszę pokazać, panie kamerzysto, że leży niewinna ofiara mojego napadu. Kasjer, który pracował w tym banku. Jego niewinne życie zostało złożone na, na okup po prostu za moją chciwość. Tak nie powinno być. Ja się nie dziwię, że zawisnę. Te czasy powinny wrócić, nawet i w Polsce.
Ostatnie słowo.
Żegnam państwa! Proszę wejść na niemagister kropka p l, to jest ostatni filmik, jaki został nagrany.
Kacie czyń powinność. Brawo. Wyszło.
Uwaga, uwaga.